Idealny wykładowca? Myślę, że powinien potrafić jakoś zainteresować studentów, powinien jakoś jasno przekazywać treść, mieć dobre stosunki ze studentami, powinien być miły, serdeczny, taki zwykły po prostu człowiek, tylko z tą wiedzą, którą powinien przekazywać w odpowiedni sposób.
Powinien być miły, sympatyczny, ugodowy, no i powinien się do nas dostosowywać. Czy są tacy na ATH? Myślę, że są, ale jest ich bardzo mało.
Nie powinien idealny wykładowca nudzić.
Miły, dobrze prowadzi zajęcia i potrafi wyjaśnić wszystko.
Idealny wykładowca na pewno powinien lubić zwierzęta. Ja myślę, że to jest bardzo ważna cecha, jeżeli chodzi o wykładowców, tym bardziej jeżeli chodzi o warunki panujące na uczelni.
Musi rzetelnie przedstawiać w prostym języku i potrafić się porozumieć ze studentami.
Sprawiedliwy, cierpliwy.
Wyrozumiały, żeby rozumiał, że studenci to też są ludzie i na przykład no, też potrzebują czasu, żeby się przygotować do kolokwium czy do egzaminu.
Ciekawie opowiada.
Taki, który umie wytłumaczyć wszystko bardzo dobrze.
Na pewno wyrozumiały.
Miły. <laughs> No, solidny. Jeszcze jakiś.
Nie robić kolokwium.
Myślę, że wyrozumiały.
Kreatywny, zabawny, mieć pomysł na wykład, a nie czytać z kartki, jak to czasem ma miejsce.
Trudne pytanie. Powinien być idealny. Powinien dobrze wytłumaczyć wszystkie wykłady, które będziemy omawiać, wszystkie zagadnienia. Powinien być miły, przystojny też by mógł być. I to chyba tyle.
Taki, który wystawia dobre oceny, nie wymaga zbyt wiele od nas, no i po prostu idzie z nami na ugodę.
Żeby mówił ciekawie tak, żeby ludzie go słuchali po prostu.
Pozdrawiam profesora Michała Kopczyka i Ireneusza Gielatę. Aha! I doktora Jarosława Pacułę.
Chciałabym pozdrowić pana Aleksandra Moczałę, również bardzo mi pomógł przy pisaniu pracy inżynierskiej, także serdecznie pozdrawiam i dziękuję.